Dzień dobry, w tym odcinku przedstawię Ci rośliny do ogrodu, które często projektuję, czyli są to rośliny długo kwitnące, długo ozdobne, niemalże cały rok. Przepięknie wypełniają rabaty krzewiaste, drzewiaste i bylinowe, ale również są mało wymagające, dlatego te rośliny również polecam moim klientom i polecam Tobie. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie przydatny, a rośliny zaprezentowane Cię zainspirują. Zachęcam Cię do dalszego oglądania, najlepiej do końca. Rośliny, które Ci zaprezentuję, często projektuję jako wypełniacze rabat bylinowych czy krzewiastych, bo często jest tak, że jak zwraca się do mnie klient z prośbą o projekt, to on ma już jakieś oczekiwania odnośnie roślin i zwykle są to oczekiwania roślinne typu hortensja, rododendron, róża, lawenda i do tych roślin projektuję rośliny jako wypełniacze, żeby stworzyć bardzo ciekawą, interesującą i ozdobną niemalże cały rok kompozycję roślinną, której pozazdrości mu sąsiad. Proszę wybaczyć mi bałagan, ale szewc bez butów chodzi, ogród jest świeżo zakładany, jeszcze potrzeba chwili, żeby się ładnie wszystko rozrosło. I zacznijmy od traw ozdobnych. Moją ulubioną trawą ozdobną, którą polecam za każdym razem i gdy jest możliwość jej zastosowania, to jest śmiałek darniowy, tu akurat w odmianie Scotland. Ta odmiana ma takie jasne kwiatostany i jest to trawa półzimozielona, wytwarzająca przepiękne, gęste kępy liści, ciemnozielone, i gdy jest niezbyt mroźna zima, to jest zielony przez całą zimę. Bardzo szybko odbija po zimie, no i kwitnie, zaczyna kwitnienie w lipcu. Kwiatostany utrzymują się do wiosny, do połowy zimy, w zależności od tego, jaka jest zima, czy śnieg tego nie położy. A tak, roślina jest przepiękna, delikatna, zwiewna, ale te gęste kępy tworzą bardzo ciekawą formę. Idealna roślina do rabat krzewiastych, ale również bylinowych, na przykład z jeżówką, perowską, szałwiami, rudbekiami. Sprawdzi się ta roślina idealnie. Możemy ją również zastosować w donicach. Na stanowiska słoneczne, półcieniste. W cieniu będą rosły nieco słabiej, ale praktycznie na każde stanowisko. Kolejną trawę, którą polecam, jest ostnica, idealna na rabaty bylinowe jako wypełniacze, ale również do kompozycji z bukszpanami, lawendami, z niższymi krzewami, na przykład z berberysami, sprawdzi się idealnie. Roślina ta jest półzimozielona, w trakcie zimy robi się bardziej taka słomkowa, gdzieniegdzie widać zielone przebłyski ich kłosów. Często jest traktowana jako trawa jednoroczna, ponieważ lubi wymarzać, ale wcale tak nie musi być, ponieważ gdy ją posadzimy na dobrze przepuszczalnym podłożu, ale zasobnym, to będzie zimowała fantastycznie. Najbardziej jej szkodzą wczesnowiosenne deszcze i przymrozki, które rozsadzają system korzeniowy i po prostu przez to roślina zamiera. Ona rośnie tutaj od jesieni i całkiem nieźle sobie radzi.
Idealna jako wypełnienie rabat. Trzecią trawą ozdobną, którą Ci polecam, jest trzcinnik, który jak widzimy również kwitnie w tym momencie. Bardzo szybko opuszcza po zimie. Czasami, gdy zima jest łagodna, to potrafi być półzimozielony. To jest akurat odmiana Overdam, która z daleka wydaje się srebrzysto-sina, a tak naprawdę ma paski na liściu. Rośnie bardzo szybko, ma wyprostowane liście. Sprawdzi się również w donicach, tak jak śmiałek darniowy. I pięknie kwitnie, jest jedną z takich wyższych traw. Trzcinnik sprawdzi się na stanowiskach słonecznych, półcienistych, w cieniu będzie rosła, ale nieco słabiej. Z roślin, które traktowane są jako trawy ozdobne, polecam turzycę, zwłaszcza turzycę remotę, rzadkokłosową, która ma soczyście zielone liście, delikatne, zwiewne. Nadają się również te rośliny do donic, ale na stanowiska cieniste, półcieniste. Na słońcu poradzą sobie pod warunkiem, że będą miały dużo wilgoci w podłożu. I tutaj mamy fajną odmianę The Beatles, która ma ciemniejsze liście, grubsze i tworzy taką bardziej kępiastą, zwartą formę. Półzimozielone, zimozielone, w zależności od tego, jaka jest zima, jako wypełnienie rabat krzewiastych, bylinowych, na obwódki do donic. Super rośliny. Z turzyc również uwielbiam tę trawę w odmianie hot chocolate. Nie jest zbyt chętnie wybierana, ponieważ wydaje się, że ona jest taka sucha, ale tak naprawdę jak się przyjrzymy, to jej liście mają lekko różowy odcień, taki czekoladowy, czekolady z mlekiem. Ta roślina przepięknie komponuje się z bylinami, które kwitną na różowo, żółto. Może być super wypełnieniem rabat bylinowych, ale również jako obwódki przy na przykład żółtych berberysach. Sprawdzi się przepięknie. Jest półzimozielona, znaczy taka półzimo-brązowa. Jest fantastyczną rośliną, bardzo ciekawą w swojej odmianie. Przy okazji wspomnę, że w sklepie z roślinami ogrodowymi, w sklepie Planteras z kodem M A K E przy zakupach, gdy wykorzystacie ten kod, to otrzymacie dziesięć procent zniżki na zakupy, roślinne zakupy, a ceny wszystkich roślin są naprawdę w bardzo dobrych cenach, więc Was zachęcam do tego, żebyście sprawdzili sklep i wybrali jakieś rośliny do swoich ogrodów. Wspomnę o tym, co myślę o trawach ozdobnych typu rozplenica czy miskant chiński. Są to przepiękne trawy, które cudownie kwitną i potrafią się przebarwiać jesienią, lecz jako dalszy plan czy wypełnienie rabaty, ok, warto zastosować te rośliny, tylko pamiętajmy o tym, że one bardzo późno wybijają po zimie i ozdobne zaczynają się robić tak dopiero w sierpniu, więc musimy na nie długo czekać. Dlatego polecam trzcinniki, śmiałki, turzyce i stipy, które od samego początku wiosny zaczynają zdobić nasze rabaty. Rośliny jednoroczne. Ja ich generalnie unikam, ponieważ jest dużo przy tym pracy, chyba że Stosujemy jako tymczasowe wypełnienie rabat miejsc, w których w następnych latach planujemy jakieś nasadzenia bylinowe czy krzewiaste, czyli na przykład rośliny w formie łąki kwietnej, ale jeżeli chodzi o konkretny gatunek, to polecam warszawiankę, która mi się akurat tutaj wysiała i ona właśnie wysiewa się fantastycznie, wypełnia nasze ogrody, idealna do właśnie dużych ogrodów, żeby rozsiewała się pod drzewami czy po prostu gdzieś na dziko tworzyła ciekawe roślinne kompozycje. Niedługo powinna zakwitnąć, tu mi się właśnie rozsiała. O, i skrzyp. Dobra, wypielę jutro. Werbena patagońska, która traktowana jest jako roślina jednoroczna, chociaż potrafi w naszych warunkach klimatycznych przezimować. Mi zimowała przez kilka lat w jednym miejscu, już pięknie się rozkrzewiała, ale niestety po tej zimie przemarzła, więc tutaj są nowe sadzonki kupione na targu. Nie miałam czasu wysiać swoich, a bardzo łatwo się ją rozmnaża właśnie przez wysiew nasion. Rośnie bardzo szybko i jak zaczyna kwitnienie, to już kwitnie do mrozów jako wypełnienie rabat bylinowych. Pięknie będzie się również prezentowała z krzewami, które kwitną wczesną wiosną, wiosną, a ta roślina zastępuje ich kwitnienie i kwitnie właśnie do mrozów. Z jeżówkami, z trawami ozdobnymi. Super. Na słoneczne, lekko ocienione stanowiska i ta roślina będzie zadowolona i kwitła Wam przepięknie. Polecam. Z roślin jednorocznych polecam również maczki kalifornijskie, żółto kwitnące. Nie mam ich niestety u siebie w ogrodzie, ale tutaj na fragmencie takiej małej łączki polecam czerwoną koniczynę. Przepiękna, bardzo ciekawa. Dopiero zaczyna się rozwijać. Kwiatostany może mieć do tej wysokości. Jest żółtym kolorem niebieskim na takich łączkach rabatowych. Fantastyczna roślina. Roślina ta jest ziołolecznicza, zwłaszcza polecana dla kobiet. I dodatkowo jako roślina motylkowa wiąże azot z powietrza i oddaje go do gleby w korzeniach, które się później rozkładają, więc rośliny te również zasilają, poprawiają nasze gleby. Z jednorocznych, a raczej dwuletnich polecam arcydzięgla. To już, oj, obleziony mszycą, już przekwita. Już jego końcówka, muszę zebrać nasiona, ma piękne pędy. Ja tylko piękne, cudowne, wspaniałe, no bo innych roślin Wam nie będę pokazywała. Tylko piękne, cudowne, oczywiście to też kwestia gustu. Trochę podobny do barszczu sosnowskiego, ale charakterystyczne są te pędy purpurowe, wybarwiające się i kuliste kwiatostany. Taka ciekawostka, kiedyś z pędów arcydzięgla robiono dekoracje i przysmaki na torty ciasta. Były po prostu kandyzowane, nie wiem, może kojarzysz, takie na plasterki powycinane fragmenty pędów, słodkie. A no i roślina jest lecznicza. Bardzo często takim roślinnym chcieństwem u moich inwestorów jest lawenda. I oczywiście jak się da, to ją projektuję. Jak się zastanawiasz, z czym posadzić lawendę, to nagrałam film, e, takie kompozycje roślinne, więc tutaj Ci się wyświetli, będzie odsyłacz i w opisie pod filmem. Uwielbiam lawendę, ale wolę inne rośliny zamiast lawendy, na przykład kocimiętki. Tu mamy wysoką kocimiętkę gładką, która później kwitnie niż te klasyczne, niższe odmiany, na przykład Walker Slow i Six Hill Giant, której akurat tutaj nie ma. Jest również kocimiętka O białym kwitnieniu, one już wymagają cięcia. I tu kocimiętka różowa, która później zaczyna kwitnienie, wysoka, bo ona ma chyba ze sto dwadzieścia centymetrów, się pokłada w odmianie Down to Dusk. Polecam kocimiętki, ponieważ kwitną wcześniej niż lawenda, kwitną bardzo długo, no wymagają cięcia w trakcie sezonu, również lawenda wymaga cięcia. Bardzo szybko odbijają po zimie i są fantastycznym wypełniaczem rabat bylinowych, ale również jako rośliny obwódkowe i te wyższe odmiany mogą być sadzone właśnie jako wypełnienie pośrodku rabat. Z bylin, a raczej krzewinek, czyli roślin drewniejących, które w trakcie sezonu wegetacji wypuszczają dużo zielnych fragmentów. Polecam szałwię lekarską, która właśnie przekwitła. Na razie jej nie ścinam, bo chcę, żeby mi zawiązała nasiona, żeby dojrzały, bo będę chciała ją wysiewać. Oprócz tego, że jest to roślina ziołolecznicza, to przepiękna. Kwitnie nam, gdy ją zetnę, to zakwitnie ponownie. Jest półzimozielona i zimozielona. Również nadaje się na balkony w donice, na słoneczne stanowiska, półcieniste. Będzie rosła trochę słabiej. Idealna na napary, różne herbatki, ale również do gotowania, polecana do ryb. Fantastyczna, polecam. Trochę tutaj żół-, pożółkłe liście od wilgoci. To jest hyzop lekarski o białym kwitnieniu. Za chwilę pokażę niebieskie i różowe, bo również takie są odmiany. Kiedyś w szkółce roślin poprosiłam panią o białą szałwię, której nie miała i zaproponowała mi hyzop lekarski właśnie w białej odmianie i od tamtej pory uwielbiam tę roślinę, jest po prostu najlepsza, najlepszym zamiennikiem kocimiętek, szałwi, ponieważ jest półzimozielona, zimozielona, w zależności od tego, jaka jest zima. Jest ziołem idealnym na układ trawienny, jest miododajna, kwitnie co prawda późno, bo dopiero zaczyna kwitnienie, czyli w połowie lipca, ale po przycięciu kwitnie ponownie i ozdabia nasz ogród niemalże przez cały rok. Jest krzewinką, czyli rośliną drewniejącą od dołu. Uwielbia cięcie, pachnie cudownie. Polecam. Hyzop lekarski. I to hyzop o różowym ukwieceniu i niebieski, niebiesko-fioletowym. Polecam krwawniki jako wypełnianie rabat do kompozycji z kocimiętkami, szałwiami, lawendami, ale również z krzewami będą wyglądały przepięknie. Bardzo wcześnie odbijają po zimie, czyli chronią nasze rabaty przed przerastaniem chwastów. No i jest to roślina ziołolecznicza, wykorzystywana na wiele różnych sposobów, bardzo przydatna dla wszystkich. Tu krwawnik w wyższej odmianie Coronation Gold, żółty, o srebrzystych liściach. Fantastyczna roślina. I tu pysznogłówka, której nie polecam. Krwawnik w odmianie terakota, również o srebrzystych liściach. Moją ulubioną rośliną do cienia, którą zawsze polecam, jest ligularia. To jest akurat taka w zwykłej odmianie. Kwitnie dosyć klasycznie, ma żółte kwiatostany, takie lekko pomarańczowe, podobne do rudbeki. Ale spójrzmy, jakie ma przepiękne liście. Tu niestety podjedzona przez opuchlaki, tak przypuszczam, że to opuchlaki Wykonały robotę. A tu w takiej bardzo ciekawej odmianie z purpurową blaszką liściową od spodu. Piękne. Tylko że no niestety i ślimaki, i opuchlaki lubią na nich żerować, ale piękna. Jest jeszcze jedna ligularia. Ligularia Przewalskiego o takich kłosowatych kwiatostanach i liście ma strzępiaste. Rośliny do cienia, półcienia, na słońcu dadzą radę, ale pod warunkiem, że będą miały bardzo dużo wilgoci w podłożu. I jeszcze z takich roślin do cienia tarczownica, o której zapomniałam, miałam ją przesadzić wczesną wiosną. I tutaj za dużo ma słońca, jest trochę przyduszona. Ma przepiękne liście, ma bardzo ciekawe ulistnienie, które mi przypomina gunerę, czyli największą bylinę świata. Kwitnie bardzo wcześnie, wiosną. Takie kwiaty są niepozorne, niezbyt ozdobne, ale liście nadrabiają. Z bylin do słońca, do cienia, takich, które bardziej poradzą sobie w cieniu, będą lepiej rosły, polecam przywrotniki, których ulistnienie, jak widzimy, jest takie lekko szarawe, ale ma pięknie soczysto-zielone kwiatostany, które rozjaśnią każdy ciemny zakamarek naszego ogrodu, ale również w kompozycjach z szałwiami, kocimiętkami czy na przykład jakimiś dzwonkami, ostróżkami wyglądają fantastycznie. Możemy je również stosować na obwódki rabat, dużych rabat bylinowych i krzewiastych. Polecam serdecznie, bardzo szybko odbijają po zimie i osiągają wysokość około, ile one tu mogą mieć, sześćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. Jedną z moich ulubionych bylin rabatowych jest geranium, czyli bodziszek, który przy niemroźnych zimach potrafi być półzimozielony, zimozielony. Jeżeli mróz go zniszczy, to bardzo wcześnie odbija po zimie, wypiera chwasty, mocno się rozrasta, idealny na obwódki rabat, jako wypełniacze niskich rabat. Fantastycznie pachnie, kwitnie wcześnie, długo. Kwiatostany powinnam pourywać, ale dobra, same odpadną z czasem. <laughs> Polecam bodziszki. Mm, pachnie cudownie. Wiem, że większość osób lubi rośliny, które są duże, okazałe, mają wielkie kwiatostany, rośliny, które robią po prostu ogromne wrażenie na pierwszy rzut oka. Ja lubię delikatne wypełniacze rabat, na przykład jarzmiankę. Jarzmianki naturalnie rosną w naszym kraju, mają bardzo ciekawe ulistnienie, ciemnozielone, lekko błyszczące i takie kwiatostany, gdy przekwitnie, przycinamy, zakwita ponownie. Śliczna. Sadziec. Wakacyjna roślina, bylina bardzo wysoka, pięknie kwitnie, bardzo ładnie komponuje się z hortensjami. Niestety trochę późno odbija po zimie, więc jako tło dla pozostałych roślin na bylinowych rabatach czy krzewiastych sprawdzi się super i nadaje się na cięte bukiety. I rośliny na żywopłot. U mnie numer jeden ligustr, który bywa zimozielony, półzimozielony, jeżeli zima jest łagodna. Rośnie bardzo, bardzo szybko. On tutaj był zakładany trzy lata temu z niewielkich sadzonek. Lubi cięcie, kwitnie, jest miododajny.
Rośnie naprawdę bardzo szybko. Polecam. Jeżeli mamy niewielki ogród i nie chcemy zasłaniać się w trakcie zimy na przykład jakimiś iglakami, które zabierają dużo słońca, którego i tak brakuje w trakcie zimy, to ligustr sprawdzi się idealnie. Jego pędy, gdy zrzuci nawet liście, to przypominają takie maty drewniane, bambusowe, więc też pełni funkcję ochronną przed wścibskim okiem sąsiada. Polecam graby, grab pospolity jako żywopłotowa roślina. U mnie również numer jeden na tej samej pozycji co ligustr. Jest to roślina szlachetna, klasyczna, bardzo elegancka, ma ciekawe liście. Rośnie nieco wolniej, wolniej od ligustru, ale jako roślina żywopłotowa sprawdza się fantastycznie, więc polecam jako żywopłot. Tu mam trochę innych krzewów, które zrobiłam, żeby obsadzić ogród, więc najwyższa pora jesienią je obsadzić. Co ja tutaj mam, jak to robiłam, to powiem innym razem, ale z roślin żywopłotowych polecam również jaśminowce. Niestety lubią być atakowane przez mszyce, dlatego tak liście się zwijają, ale kwitną. Gdy je przycinamy, to nie kwitną, nie kwitną tak obficie jak posadzone w formie naturalnej, ale rosną bardzo szybko. To jest tegoroczny przyrost, czyli widzimy, że też bardzo szybko rośnie. Polecam również derenie, zwłaszcza te soczysto-zielone, rozjaśniają ciemne zakamarki ogrodu, rosną szybko. Pęcherznice tutaj mamy w dwóch odmianach. Osobiście nie do końca przepadam za tymi roślinami, ale jako forma żywopłotowa sprawdzają się fantastycznie. Spójrzmy, to jest tegoroczny przyrost. Rośnie bardzo szybko i jest ciekawą rośliną. Znosi każde praktycznie warunki, nie powinna stwarzać problemów, nie jest jakoś specjalnie atakowana przez szkodniki ani choroby i polecam pęcherznica, tu w odmianie na przykład Diablo. I jedna taka wskazówka, bo często widuję je posadzone w ogrodach w taki sposób, że te odmiany są sadzone naprzemiennie. Radziłabym sadzić pojedyncze odmiany, na przykład purpurowe, w większych ilościach w jednym miejscu, na przykład po trzy, po pięć, po siedem, a dopiero później zapleść na przykład tę odmianę lub jakąś inną roślinę żywopłotową. Nie mieszałabym ich, ponieważ jak się patrzy na taki żywopłot, to można dostać oczopląsu. No taka jest prawda. Kompozycje, zestawienia roślinne powinno się czytać jak obrazy, czyli od ogółu, ogólnie, całościowo, a dopiero później wpatrujemy się w szczegół. Jakaś roślina czy kwiatostan przykuwa naszą uwagę. A gdy patrzymy na roślinną kompozycję i coś od razu przykuwa nasz wzrok, to znaczy, że jest to do zmiany, do wymienienia. Patrzymy całościowo, ogólnikowo. Jeżeli interesuje Cię ogólny temat i takie wskazówki projektowe, jak dobierać, komponować ze sobą rośliny, to tutaj będzie film, odesłanie do niego i podlinkowany w opisie. A na ten moment przyjemnej pracy w ogrodzie, dobrej pogody, dobrych humorów. Pozdrawiam.